Cześć, z tej strony Poketrener Maciek. Dziś chciałbym zaprosić do 9. odcinka z serii Pokemon Fire Red PL wersji. Bez dłuższego przeciągania zaczynajmy odcinek. Skończyłem na tym ostatnio, że trochę sobie podekspiłem moje Pokemony i odwiedziliśmy chatkę Billa. Podekspiłem Pokemony, jak widzicie, trochę i nabyłem nowego Pokemona. Bardzo was przepraszam, że nie nabyłem go na wizji, ale musiałem, bo do walki z Misty co ja mam mocnego? Spearow może się przydać. Nidorino mało zrobi, Mankey mało, najmniej to Charmeleon. Moja głowa teamu. No więc musiałem zobaczyć coś super efektywnego na Misty, czym jest Oddish. Oddish. Złapałem go na level 14, bo filmu 2 level na 25 drodze. I ma ruchy Absorb, Poison Powder, Stun Spore i Sweet Scent. Dalej Charmeleon 22 level, takie statystyki i takie ruchy. No właśnie z takimi. Spearow 19 level, takie statystyki z takimi ruchami. Nidorino 22 level, takie statystyki, ruchy takie. I Mankey 21 level, takie statystyki i takie oto ataki. Na początek odcinka chcę wam pokazać, gdzie na pewno złapałem tego Oddisha, gdybyście dokładnie nie wiedzieli gdzie. Tam opisane chyba Road 25. No, tutaj w tej trawie go złapałem. No i żebyście już tak wiedzieli sobie, gdzie ja go złapałem. To jest tak. Zróbmy to. Myślałem. Podkreślam, że ja myślałem, bo nie patrzyłem dokładnie. Na początku myślałem, że Spearow ewoluuje w Fearowa, przepraszam was za hałas. Że Spearow ewoluuje w Fearowa na poziomie 21, jednak nie ewoluuje na poziomie 21, lecz ewoluuje na poziomie 20, jak się pewnie wszyscy domyślacie. I zaraz zobaczymy ewolucję. Dokładnie w tym momencie. Zwolnimy grę. Puścimy ją głośniej. Teraz to ciszej i posłuchajcie sobie. Kurde, znowu neta sobie włączyłem. Kurde. A sobie odcinku wyłączę znowu, przepraszam. Tutaj statystyki tak się podnoszą i teraz. Co Spearow ewoluuje? Popatrzcie sobie na tę wielkopomną chwilę, w której Spearow zamienia się w Fearowa. Nowego Pokemona. Naszego nowego. A to Fearow. Już to jest 9. odcinek, a my go odpaliśmy chyba w drugim odcinku. To jest i zamienia się w końcu w Fearowa. Też według mnie fajne w końcu, że jest Fearow. Sprawdźmy go od razu. Ołek. Takie statystyki o wiele wyższe. Dużo mu HP podskoczyło nawet. Znaczy HP to więcej podskoczy. Zobaczmy jego sprite'a w walce.
Będzie super efektywny. Firo! Świetnie wygląda. Pek! Oj, świetnie to wygląda. Super efektywne. No, papa męki. No niestety tak to się kończy zadzieranie właśnie z moim Firokiem. Ja tutaj przyciszę muzyczkę. Może przyspieszenie. Okej, udało się nam. Przepraszam was za hałas, ale to z to się coś dzieje i teraz nie mogę nic z tym zrobić. Ponieważ jednak mieszkam w domu, jestem dzieciakiem. No jakby nie mam stuprocentowej ciszy. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza. Bo wiele youtuberów właśnie takich też nie ma ciszy w domu. Mi to jakoś nie przeszkadza bardzo. No. Z takim nie mogę iść na Misty, bo Misty chyba... Kurde, nie Sweetscan. A Sweetscan to taki... A w ogóle jeszcze nie przeczytałem wam danych w Pokédexie na ich temat. Pierw przeczytam dane na temat Odisha, który zrobiłem ostatnio. Oddish, numer 63. Jego łacińska nazwa to Odium Wanderus. Mówią, że nocami odbywa długie wędrówki na swych małych nogach. Ciężkie. A w ogóle nie wiem, czy przeczytałem wam Nidorino. To nie też nie. Nidorino 33. Łatwo go zezłościć, uderzając swoim dobrze rozwiniętym rogiem naprawdę mocno może kruszyć diamenty. Firo. 22 numerek. Jego ogromne, wspaniałe skrzydła mogą go unieść bardzo wysoko. Może pozostać w powietrzu dzień bez przerwy. Tu wam czytałem na pewno wszystko. Nie wiem, czy tam mam Charmeleona. Aha, używa swojego ogona, by powalać wrogów, później drapie leżącego przy mocy swych ostrych pazurów. No. No. I na pewno wam wszystko przeczytałem. Pewnie zapomniałem o Charmeleonie i o Nidorino, ale teraz macie go ich przeczytane już. Na pewno. Kurde, nie Sweet, się myli. Oddish ma zmienić miejsce. On to super efektywny. Sala Pokemonów Cerulean City, lider Misty. Też jesteś trenerem? Zbieranie, walczenie, ciężkie życie, czy nie? Czy no już z tą gadałem. A w ogóle to jest taka jedna rzecz jeszcze. Fame Checker. No Misty tu jest. Ale Daisy, co jest z tą Daisy? A pewnie dom tej Daisy.
Hej, mistrzuniu. Pozwól, że dam ci pewną radę. Liderka Misty to mistrzyni w używaniu wodnych Pokemonów. Możesz wystać całą ich wodę Pokemonom trawiastym, albo możesz porazić je swoim Pokemonem elektrycznymi. No więc ja mam Pokemona trawiastego, jak zauważyliście pewnie. I zamierzam się nim posłużyć. A w ogóle ciekawe, czy można to popływać. Nie wiem. Chlub. Ja pierwszy, dawaj. Walczymy z jakimś pływakiem Louis. I wysłał on nas Horsiego. Jest to nowy Pokémon taki konik polny, konik wodny. No. Ler. Absorbo myślałem na niego. Jak grałem w Pokémon Let's Go Pikachu na Nintendo Switch, to na tej sali mój Oddish na levelu 15, nawet ja go wysłałem na sam na 15 i tak sobie dobrze radził. A. I bym o to zapomniał. Na Misty muszę stosować set, a nie shift. Znaczy, że właśnie się mnie pyta, czy chciałbym mieć Pokémon, że idzie Shellder. Nie mogę. Tak, to set. To najważniejsze walki, mówię. A Brock to była taka rozgrzewka. Jak nie była rozgrzewka, to to zapomniałem. Ale próbuję jakoś zatrzeć ślady winy. O, a Shellder właśnie też jest nowy Pokémon. To jest taka kopuła, jakby taka mała na perłę. I Louis pokonany, ja. Ten odcinek nie będzie jakoś mega długi. Mówię. Ja pokonam ich, z Misty pokonam i załatwię jeszcze jedną sprawę. I to wszystko w tym materiale. Co ty jest? Co ty? Jestem więcej niż pewną, że wygram. Nie musisz przeszkadzać Misty. O matko, co za smarkula, jest pewna, że wygra. Ja zaraz pokażę, jak ona jest pewna. Patrzcie teraz. Piknikowiec Diana. Jak Dianta. Jak to jest Dianta? A? To w innej grze Pokémon wam zdradzę, kto to jest Dianta. Absorbik! Kurde. Wow, była przy tym taka ścina. Super, dobrze, że spróbowałeś. Super Sonic, jakby go jeszcze raz użyła, to wam wytłumaczę. A jak nie, to... No, nie użyła. Czyli Super Sonic to jest taki cios. Jak on w nas nim uderzy, to my jesteśmy jakby takimi, jakby mamy, kręci nam się w głowie i za jakiś czas sami siebie walniemy. O, przegrałam. No, niestety. Teraz zasejwujemy, bo jakby ci gra ścięła, to tylko my jesteśmy w stanie temu zapobiec. I opcję Shift Set. Z Brockiem była tylko jakaś rozgrzewka. Teraz już nie ma rozgrywki, teraz jest set. To jest już na poważna walka z Misty.
Witaj, jesteś tutaj nowy. Tylko trenerzy mający pewną taktykę mogą stać się mistrzami. Jakie jest twoje podejście do łapania i treningu Pokemonów? Moja taktyka to ostry atak Pokemonami typu wodnego. Walka z Misty! Lider Misty chciałby walczyć. Staryu. Ale Absorb. Zsiemy go. Wiecie, że Absorb tak sie? Tak sie? My go siemy. Water, co to jest Water Pulse? Co ty mi tym zrobisz? Ty mi to posiesz. Posiesz mi tego Odisha. O, nie no. To jest tak samo jak z tym usypianiem. Wiesz, że przegrasz, a może se uleczę Pokemona. A to lepiej, bo se zmarnuję tego Pokemona już leki. I na drugiego Pokemona nie użyję tych leków. Pierdziele, ale moc. Absorb! Krytyk, teraz krytyk. Dobra, Staryu pada. 18 level. Sleep Powder, usypianie. To ciekawa sztuka za Sweet Scenta. O wiele ciekawsze to jest. Widzicie? Nie mogłem, nie było tego napisane. Czy chcesz zmienić? Nie, nie było tego. Starmie! 21 level. Pierdziele, już piją. Absorb. To jest wysiemy z niej HP. Siemy. Ale ona jest super efektywna, bo ona ma psychiczne, a my mamy podtyp trujący. To jest super efektywne na trujące Pokemony. O kurde. Daj radę, daj radę, daj radę. No nie! Miałeś nie wstawać! Ja się uleczę, ja chcę jednym Pokemonem to zrobić. Jednym. Nie zabije nas. Będę się. 19 level Oddish! Gracz pokonuje liderkę Misty. O, jesteś za dobry. W porządku. Weź ten Kaskada Badge na dowód twojego zwycięstwa. I macie otrzymanie 2100 pokedolarów. Kaskada Badge wymusza posłuszeństwo Pokemonów do 30 levelu, a Brock dał do 20 levelu. Chyba. To dotyczy również outsiderów z wymiany. No i poza tym możesz jeszcze używać ruchu Cut, nawet poza walką. Możesz ścinać małe drzewka, by otwierać nowe przejścia. Weź też mój ulubiony TM. Macie już TM3. Uczy Water Pulsa. Użyj go na wodnym Pokemonie. Niestety takiego owego Pokemona wodnego nie posiadam. Ale na ligę będę posiadał.
No tak. Uleczyłem mi Pokemony. Dziękuję. Bardzo. Teraz tak. Nadal mi Water Pulse. To jest Water Pulse. No, mam dużo, bardzo dużo już TM. Mam już parę TM-ów. A trzeba uważać, bo oczywiście w tej wersji możemy Pokemon użyć tylko raz danego ataku. Dlatego musimy uważać. No mam. Idziemy jeszcze w jedno miejsce. Tam użyjemy mojego Fearowa. A w następnym odcinku już chyba Oddish ewoluuje w Glooma, nawet na pewno. Będziemy już mieli Glooma w następnym odcinku, o 10. Czyli nowego Pokemona. Dobra, tak. Więc bo ja postanowiłem, że jednak zostawię sobie na jakiś czas tego Pokemona w teamie, mimo że Nidoking już jest, znaczy Nidorino jest trująca też, ale on jest jeszcze trawiasty. Może się nam jeszcze przydać do na pewno kilku jeszcze rzeczy. Ci ludzie zostali obrabowani. To pewne, że to zespół R stoi za tym odrażającym przestępstwem. Nawet policja ma problemy z rakietami. O ty! Dobra. Zespół R wyraźnie stara się wkopać się w kłopoty. Ci okropni rockersi. Zobacz, co zrobili z moim domem. I jeszcze ukradli TM, uczący Pokemona, jak kopać dziury. Chciałem go uczyć na moim Mankey albo Sandshrew. Kosztowało mnie to wiele nerwów. Dig się nazywa dokładnie TM. I on pozwala nam się zakopać w dziurze i następnie kolejce nasz uderzyć naszego przeciwnika. Jednak jak zakopiemy się w ziemi, a przeciwnik w tej turze użyje Earthquake'a, to to bije dwa razy mocniej. Nie, nie, to po prostu wymiata wtedy. Hej, spadaj. To nie twoje podwórko. Co? Ja? Jestem niewinny. Gapiem. Co, że mi nie wierzysz? Aha, mówi, nie wierzymy, on mówi, że jest niewinny, nie? Wiemy, że jest winny. Zespół R Grant chciałby walczyć. No, tylko to my chcemy walczyć. Machop. To wcale nie jest tak, że ja to wiedziałem, że on wystawi Machopa. Albo że będzie miał Machopa jako drugiego Pokemona. To wcale nie jest tak, że ja to wiedziałem. Jako drugiego Machopa miał chyba w wersji Leaf Green. A teraz będzie miał... Czekajcie, ja zamknę oczy. Drowsiego. Dokładnie. Kurde, właśnie chciałem tak zrobić Drowsy, ale chciałem jeszcze powiedzieć ten Rattata albo Raticate. Ale nie. No, Grant jest po prostu... No. I on oddaje nam Diga. Dziękuję. No to ja już pójdę. Pa. Nie musimy oddawać go temu starcowi. Chyba że musimy, czekajcie, bo nigdy tego nie zrobiłem. Chcesz Diga?
Tego chcę? Tego chcesz? Nie, jego nie chcę. To ja sobie go wezmę. Kurde, jaki on katar. Muszę się wysmarkać. Ale zanim ja się wysmarkam, co brzmi dosyć niesmacznie, to jakby już do następnego odcinka z Pokemon Fire Red PL, czyli do odcinka 10. Kiedy pójdziemy w dół. Czyli konkretnie tutaj. Tutaj pójdziemy w dół. Ale czemu tutaj, a nie tutaj? To dowiecie się dopiero w następnym odcinku, więc wyczekiwajcie go cierpliwie, a zarazem i niecierpliwie. Cześć i czołem. Nara.